Zapraszam do mojego klubu Wergi Gym, który mieści się w Smolcu przy ulicy Wiśniowej 1F. Prowadzimy zajęcia dla dzieci z aeroboksu, prowadzimy zajęcia dla kobiet Lady Boxing, grupa jest w trakcie tworzenia. Od przyszłego tygodnia zaczynamy z boksem dla dorosłych, będą też zajęcia Muay Thai ze mną, są też treningi personalne na siłowni, każdy znajdzie coś dla siebie. Staramy się cały czas rozszerzać ofertę. Śledźcie profil Wergi Gym na Facebooku. Wszystkie wiadomości tam będą podawane na bieżąco. Moja kariera trwa już 16 lat. Walczyłem i trenowałem w wielu krajach, w Stanach Zjednoczonych, w Tajlandii, w Holandii, w kolebkach kickboxingu, Muay Thai. Zawsze moim marzeniem było otwarcie własnego klubu. Teraz po 20 prawie latach od rozpoczęcia treningów właśnie się to marzenie spełnia, także myślę, że mam ogromną wiedzę i doświadczenie związane z tym, że oglądałem pracę najlepszych trenerów, pracowałem z nimi i chciałbym to w jakiś sposób przekazać, podzielić się swoją wiedzą, także zapraszam zarówno ludzi, którzy chcą walczyć amatorsko, walczyć przede wszystkim zawodowo, mają ambicje osiągnięcia najwyższych celów sportowych, ale zapraszam też ludzi, którzy po prostu chcą pobawić się sportem, boksem, Muay Thai. To nie jest tylko walka, tylko też po prostu trening. Można się dobrze bawić przy tym, zbijając wagę. Zapraszamy kobiety, zapraszamy dzieci, bo też jest trener, który ma duże doświadczenie w pracy z dziećmi. Tariel Zandukeli będzie prowadził zajęcia aeroboksu. Ja będę prowadził zajęcia Muay Thai, K1.